To, o, kto mówi troszkę, a wy możecie wszystkich kręcić, a nie tylko mnie.
A Orłowskiego.
Kręćcie.
A ja po Karolinie. Tak.
To masz teraz osoby kręcić, łazić po tym całym trochę. Było mnie trochę widać? Dobrze.
Asia! Nada, Sandra.
Samo kręci, ostro się to samo reguluje, nie? Także jak nawet ostro nie widziałeś, to weź.
Tak się zgina dziupini.
No. Asia, widzisz ostro?
Tak już podpisała się?
Może być.
Bo jak tego, to musisz, czy wolisz mieć inaczej? Trzymaj tak tym paluszkiem.
Nie, dobrze jest.
A to za blisko jesteś. No, odsuń jej się trochę.
Ale ja chcę to przy...
Ej, nie wyrzucajcie tego!
O. No tylko nie za blisko. Tak. Teraz się nakręcaj.
Ej, proszę pana, oni chcą petardy w ognisko.
Nie wolno petardy, bo się ziemniaki rozwalą.
Ale to weź zapal, ktoś ma zapałkę.
Dziękujemy.
O, teraz ja.
Teraz Sandra.
Tak pana.
No to tak właśnie. Kręć je. Ładnie? I teraz idź sobie koło każdego i sobie nakręcaj.
Nie!
No dalej, różne osoby. Kogo tam widzisz?
Nie, bo nam się ziemniaki rozwalają. Dobra, macie zakierkę. Nie chcę przełamać.
Dobra, starczy. Dziękuję. Trzymam.
Ja tam pana kamerować, tam na dole.
Bo to ma zostać teraz na coś. Asia. Popatrz, była widoczna o do tego. Teraz pięknie.
Ej, Tomek, daj zacierę!
Jak ładnie.
Na, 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 na.
Jak one tam zbiegają, idź tam nakręć. Idź tam. Uwaga! Ja do, zadbam teraz o wasze ziemniaki.
Asia!
Słuchajcie. O Jezu, jak się nagrało fajnie. O ja, jak fajnie. O matko. O, Sandra wpadła na nią. A
La, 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 la. Ale się
Kasi coś nie wyszło.
była. Nie była.
Uwaga, już kręć. Dobra, dzięki. Trzymaj, się kręci.
Też mam sprajta.
Tylko nie przysuwaj oczka za mocno.
Proszę pana już.
No teraz. O, dobrze. Teraz Patrycję. O, drugą.
Jedna.
Tomka. Trochę.
Śpiewać, proszę pana. Był sobie raz felek, piętnaście butelek w kieszeni miał. Nadeszła niedziela, opity jak Bela, a Hela mu w papę, oddawaj wypłatę, wypłata przepita, a Hela zabita, a
<laughs> Też nakręcona. Dobrze, dziękujemy. Nie na głowie, ja kręcę. Patrzcie, jest, prawie jest. O, ta taczka się uwaliła, teraz druga taczka, dalej.
Ej, psy!
Która taczka teraz? Tomek, weź kogoś w taczkę.
Ja kogoś! Ej, dobra, ja ciebie!
No. Do mnie jedźcie.
Może kosiarka jedziemy.
Dobrze, bardzo ładna taczuchna. O, jesteśmy na Bałczynie i zostaje po nas pamiątka.
Wygodna. Ej, robią? Ej.
No to teraz.
Chciała się zawróciło?
No.
Paulina
Po, nie, po, no zrób stanie na głowie. Bardzo ładnie, dobrze. Popatrzcie troszkę.
Ło!
Patrz, przerzuciło go. Dobrze, dziękujemy.
Moje plecy.
Patrycja, co robisz?
Nic.
Księżniczki, popatrzcie no się trochę.
Zieleniak.
O, a gdzie macie rycerzy? Uwaga! Proszę państwa, walka starożytnych rycerzy. Start!
Dobra, to zegarek.
Ciągnij, kto kogo ściągnie.
Uciągnij.
Trzeba tylko ciągnąć, a nie bić się. Proszę państwa, ciągną się, ciągną, ciągną, ciągną.
Podtamie, podtalej!
Ogłaszam zwycięstwo tej pary z Mikołaja. Proszę bardzo, tu jedna para leży.
Ała.
Wielbłąd wstaje i jedzie. Idzie wielbłąd! Na... Zarwał się wielbłąd. Brawo dla Kasi. Można. Wio wielbłądziku. To jest dobry wielbłąd.
Wielo.
Dobry wielbłąd.
Co to na odległość?
Już się zmęczę. Oto sketch pod tytułem Trup.
Muszę sobie wianek założyć.
Jak się trupa pilnuje, to się wianku nie zakłada.
Mamo, mamo, ten trup ożył! Córeczko, oszalałaś! Ręka nieżywa, noga nieżywa, głowa nieżywa. Prawdziwy trup. Muszę napisać list. Kochany Jasiu.
Jak się trupa pilnuje, to się i listów nie pisze.
Mamo, mamo, ten trup ożył! Córeczko, pierdoły opowiadasz. Ręka nieżywa, noga nieżywa, głowa nieżywa. To jest prawdziwy trup. Muszę, muszę umyć zęby, bo niedługo idę spać.
Jak się trupa pilnuje, to się zębów też nie myje.
Mamo, mamo, ale ten trup ożył! No co ty gadasz? Ręka nieżywa, noga nieżywa, głowa nieżywa. To jest istny trup.
Mamo, to chodź mnie uczesać. Jak się trupa pilnuje, to się włosów nie czesze. Ojeju, on ożył.
Jak trup umiera, to gęby nie otwiera.
Teraz stajecie. Oklaski, a gdzie oklaski? Brawo, bardzo ładnie. Jeszcze nie.
Szybko.
Gramy sketch trup.
Zagramy sketch trup.
Muszę sobie wianek dać.
Jak się trupa pilnuje, to się wianku nie zakłada.
Mamo, mamo, ten trup ożył! Co ty znowu, córeczko, opowiadasz? Ręka nieżywa, noga nieżywa, głowa nieżywa, kompletny trup.
Muszę liznąć. Kochany Jasiu.
Jak się trupa pilnuje, to się listów miłosnych nie pisze.
Mamo, mamo, ten trup gada.
Co ty opowiadasz? Ręka nieżywa, noga nieżywa, głowa nieżywa, kompletny trup.
Muszę zęby umyć.
Jak się trupa pilnuje, to się zębów nie myje.
Mamo, mamo, ten trup znowu gada.
Kochanie, ręka nieżywa, noga nieżywa, głowa nieżywa, kompletny trup.
Mamo, mamo, no to chodź mi uczesać.
Jak się trupa pilnuje, to się nie czesze.
Ten trup ożył.
A jak trup umiera, to gęby nie otwiera.
Oklaski.
Kasia, chodź na tu.
Stańcie ładnie, ukłońcie się.
Pokaż Adaś.
Bardzo ładnie.
Mhm.
No to zaczynamy.
Ale kiedy?
Babka mi umarła, babka mi umarła.
Macie grosza. Macie.
Macie grosz. Dobra, stójcie. Chodź, babka, na piwo.
Z chęcią. Już mi się znudziło leżenie.
Uwaga, wszyscy! Jeszcze nie!
Marta, Patrycja, Tomek, Karolina, Sandra.
Kasia?
Ukłon!
Ale ty nie
Oklaski!
Okazałaś klasa piąta A.
Za Kasią Gęsiego! Policzymy was. Stop, Kasia! Kasia, stop! Stój tam, Kasia, gdzie stoisz.
Nie! Się pali!
Koniec wycieczki na Bałczynę.
Pani koniec wycieczki.
Koniec wycieczki! Ne.
Jesteśmy kwiatusz.
Ej, nie uwierzę, jak pani Klara do butelki.
Jesteśmy na stadionie!
A gdzie reszta tych kwiatuszków?
Jesteśmy kwiatuszki w Janakach.
Jesteśmy kwiatuszki.
A gdzie reszta tych kwiatuszków?
Szafka! Szafka!
Które kwiatuszki dzisiaj?
Ja! Ala, Adam, cześć!
O! A które? A Kasia nie wiem, nie.
Ale Ja!
Jabłka.
Klasa piąta A na Bałczynie na święcie pieczonego ziemniaczka.